Czas pandemii dla nikogo nie jest łatwy. Wymaga podejmowania szybkich i trafionych decyzji. Podczas ostatniej sesji Sejmiku Województwa Mazowieckiego podsumowano działania samorządu województwa związane z COVID-19. Setki milionów przekazane na ten cel to środki unijne, a także własne.
Blisko 440 milionów złotych samorząd Mazowsza przeznaczył do tej pory na walkę z COVID-19. Jako pierwszy region uruchomił unijny projekt wynoszący pierwotnie 150 milionów złotych, który rozrósł się i dziś jego wartość wynosi ponad 360 milionów złotych, z czego zaangażowanych jest prawie 265. Dzięki tym środkom już od marca zeszłego roku do 75 placówek medycznych z Mazowsza kierowane jest wsparcie w postaci sprzętu i środków ochrony osobistej. Do tej pory trafiło już do nich ponad 1500 sztuk aparatury medycznej i ponad 39,5 tysiąca wyposażenia. Do mazowieckich stacji pogotowia ratunkowego trafiło także w sumie 15 ambulansów oraz 5 busów do przewozu osób zakażonych.
Ten projekt to dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego prawie 315 milionów, z budżetu państwa ponad 15 milionów, pozostałe środki, prawie 30 milionów złotych, pochodzą z budżetu województwa mazowieckiego. Jest to ten nasz wkład własny do tego projektu.
Od 1 lutego do 30 czerwca 2020 roku samorząd województwa realizował projekt, którego partnerami były stacje pogotowia z Warszawy, Płocka, Siedlec, Ostrołęki i Radomia.
Ponad 46 milionów złotych uruchomione zostało na projekt związany z poprawą dostępności do usług opieki zdrowotnej, związany ze wsparciem ratownictwa medycznego. Tutaj nasze meditransy otrzymały wsparcie zarówno na zakup potrzebnego sprzętu, środków ochrony osobistej, ale również uposażenia, dodatki do wynagrodzeń.
Niemal 7 milionów przeznaczono na wsparcie wojewódzkich szpitali psychiatrycznych. Dzięki temu wsparciu do placówek trafiły środki ochrony indywidualnej, środki dezynfekcyjne, środki czystości, materiały opatrunkowe oraz inne materiały jednorazowego użytku. Zakupiono także testy antygenowe oraz najpotrzebniejszy sprzęt medyczny. Placówki medyczne podległe samorządowi województwa mazowieckiego prowadzą również szczepienia przeciwko COVID-19. Na 25 stycznia ogólna liczba wykonanych szczepień w podmiotach leczniczych województwa mazowieckiego wyniosła ponad 16,5 tysiąca.
Punkty szczepień, które będą prowadziły szczepienia dla pozostałej ludności, to Wojewódzki Szpital Zakaźny w Warszawie, Centrum Leczniczo-Rehabilitacyjnej Medycyny Pracy ATIS, filia POZ-u na Śliskiej, Centrum Leczniczo-Rehabilitacyjnej Medycyny Pracy ATIS, Mazowiecki Szpital Bródnowski w Warszawie, Specjalistyczny Szpital w Ciechanowie, Mazowiecki Szpital Specjalistyczny i Międzyleski Szpital Specjalistyczny w Warszawie. 4 stycznia 2021 roku wojewoda wydał decyzję o utworzeniu punktu szczepień w lokalizacji szpitala tymczasowego mieszczącego się w Mazowieckim Szpitalu Wojewódzkim w Siedlcach, Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku oraz Mazowieckim Szpitalu w Ostrołęce. Gotowość do rejestracji chętnych na szczepienia w wyżej wymienionych podmiotach działa od 15 stycznia 2021 roku.
Dwie placówki, Szpital Dziecięcy imienia profesora Jana Bogdanowicza i Samodzielny Zespół Publicznych Zakładów Opieki Zdrowotnej imienia Dzieci Warszawy w Dziekanowie Leśnym to placówki, które mogą szczepić własny personel.